Hejka. Zauważyłem, że hakerzy naprawdę nieźle kombinują, ale mam nadzieję, że im się nie uda nic z tego kombinowania. Natomiast powiem wam coś takiego. Że myślałem o klimatyzatorze, ale zrezygnowałem, bo sobie pomyślałem, że po prostu stwierdziłem to, że sobie świetnie rozwiązałem ten problem. Sobie świetnie rozwiązałem ten problem, bo no, mam wentylator taki w turbinie cichutki, fajniutki i wyciąg powietrza, który się powietrze zimne z podłogi i wydala wszystko górą i bokiem z tyłu w kierunku uchylonego okna. I to jest spoko, wystarczy. Jest wydajne to chłodzenie, bo tak dokładnie, tak bardzo szczegółowo sprawdzałem je rok temu w lipcu, gdzieś jak ja wiem, w połowie lipca, coś takiego. I te chłodzenie naprawdę się bardzo dobrze sprawdziło, że zasysanie zimnego powietrza z podłogi, jak jest już koło 30 stopni, w granicach 30 stopni za oknem, to te powietrze oczywiście z podłogi nie będzie już takie zimne, na przykład jak teraz, w chwili obecnej. Ale sęk w tym, że zawsze będzie te chłodne powietrze wpływało i będzie one wydalane poza okno. Ale zaskoczony jestem, zauważyłem, że hakerzy też próbują włamać się do protokołów, które pracują komunikacyjnych w systemie klimatyzacji. Ale natomiast w serwerowni Skynet klimatyzatory są bezpośrednio oczywiście połączone z serwerami i nimi steruje sztuczna inteligencja. I raczej nie ma takiej możliwości, żeby ktoś był w stanie się włamać do systemu i jeszcze do tego włamać się do klimatyzacji. Sprytne to jest ze strony hakerów, sprytnie kombinują, ale na przykład w przypadku serwerowni Skynet im się to nie uda.
Ja się tak zastanawiałem oczywiście nad klimatyzatorem. Miałem nawet dwie propozycje z firmy u szefowej takiego klimatyzatora. Mogłem sobie po prostu go zatrzymać w prezencie. Ale no sobie pomyślałem, kurde, gdzie go tutaj zainstalować, nie będzie to takie proste. Ile to jest po prostu roboty z tym, żeby taki klimatyzator zainstalować po prostu. To musiałbym go, nie wiem, to by był problem z zainstalowaniem go, bo musiałby być przyklejony na parapecie po prostu jakimś super mocnym klejem. Wątpię w to, żeby taki klej mocny był. Nawet gdyby się przykleił do parapetu, to by mógł się oderwać z parapetem i polecieć sobie gdzieś tam w przestworza. <laughs> Że sobie tak pomyślałem, że jedyne rozwiązanie to zainstalować klimatyzator na balkonie, na ścianie i puścić po prostu te węże pod sufitem w takim białym tunelu prostokątnym, który by tu doszedł na przykład do najbliższej jednostki, która się łączy z tym klimatyzatorem tu w pokoju. No to byłaby masa roboty, po prostu mega dużo z tym roboty by było. Byłoby widać te przewody oczywiście idące pod sufitem i po prostu sobie pomyślałem, jeszcze do tego dużo więcej energii taki klimatyzator łyknie. I sobie pomyślałem, że trochę no fajne by to było, ale dobrze, że udało mi się rozwiązać tą sytuację w formie właśnie tych wentylatorów, które tu są. W formie tej turbinki pionowej, którą mam, i w formie tych wentylatorów, które są tutaj w szafie. No dużo oczywiście klimatyzator tak ponad 2 kW potrafi pobrać, ponad do 2,5 kW potrafi łyknąć. A tu, tak jak już mówiłem, 80 W max te wentylatorki, które mam. Ta różnica jest duża. I one tylko wtedy pracują, kiedy właśnie jest no dość, dość ciepło po prostu. A jak komputer robi większe obliczenia, to wtedy, no żeby było lżej oddychać, to po prostu się włączają te wentylatory, pomimo temu, że nie ma za oknem 30 stopni. Ale sprawdzają się, po prostu jest idealnie. Jest idealnie. Ogromnie się cieszę, że mi się udało rozwiązać ten problem właśnie w ten sposób. Natomiast się zastanowiłem nad klimatyzatorem, który się stawia pod oknem i wypuszcza się rurę oczywiście do uchylonego okna. Te okno się zabezpiecza, żeby Te powietrze oczywiście nie wchodziło z dworu. To zabezpieczenie to jest takie no, opancerzenie uchylenia okna i tylko tam rura jest wychylona lekko. To też nie jest za dobra sprawa, bo nawet taki klimatyzator, który nie jest za bardzo problemem w zainstalowaniu go, on też łyka tak samo około 2 kW, 2 kW ponad, że pobór mocy elektrycznej z takiego klimatyzatora, czy to jest taki standardowy, który się wiesza na ścianie i na zewnątrz, czy na balkonie, powiedzmy, nie robi po prostu no, różnicy żadnej, jeśli chodzi o pobór energii. I dlatego ogromnie się cieszę, że udało mi się to rozwiązać w ten sposób, że mam właśnie te 220 na 220 na dole na podłodze, później 320 z tyłu szafy i 420 na samym suficie. Takie białe tunele kupiłem, które właśnie te powietrze wydalają w kierunku okna właśnie uchylonego, że to jest takie no bardzo fajny wyciąg, który sprawdza się. No, żeby było przyjemnie w pokoju, oczywiście to jeszcze się włączę na dwójkę, powiedzmy, turbinę i jest po prostu wtedy bardzo przyjemnie, jest malutkie takie jest przybliżenie, jakby był klimatyzator, chociaż to są tylko wentylatory z turbiną, która wieje na pokój wtedy, no żeby było tak przyjemnie, bo komputerki będą miały dobrze, ale natomiast ja bym czuł taki zaduch, dlatego jak włączę tą turbinkę z tyłu, to już jest tak bardzo klimatycznie, przyjemnie, fajnie po prostu, no. Ale kurde, nie wiedziałem, że będą i tak kombinować hakerzy z próbowaniem się włamania do klimatyzatora. Bardzo sprytnie kombinują, ale mam nadzieję, że im się to nie uda. Tak jak już mówiłem, oczywiście klimatyzacją sterują serwery. Tam sztuczna inteligencja po prostu włącza ten klimatyzator, określa temperaturę, jaka ma być. Że jeśli chodzi o serwerownię Skynet, nie mają szans raczej się włamać do systemu czy do klimatyzacji, bo wszystko jest naprawdę idealnie zabezpieczone. No ale no, z tego co widzę, to nieźle kombinują. Jakby trafili na jakiś słaby punkt w innej serwerowni, to byłoby bardzo nieciekawie. Ale jestem przekonany, że inne serwerownie mają w taki sam sposób zrobione jak serwerownia Skynet.
Nieźle kombinują hakerzy, sprytnie bardzo kombinują, ale mam nadzieję, że im się to nie uda. Bo teraz po prostu w bardzo wielu punktach infrastruktury rozbudowanej kontroluje wszystko, nadzoruje wszystko, można tak powiedzieć, w 95% sztuczna inteligencja. No i dlatego, że sztuczna inteligencja nadzoruje te połączenia właśnie tych sieci klimatycznych, które są połączone z całą serwerownią, nie mają po prostu jak się do niej dostać. Musiałby ktoś tam fizycznie wejść i podpiąć się, to może by się komuś udało, że tylko na to trzeba uważać, żeby haker pod żadną przebraną postacią fizycznie nie mógł wejść i podpiąć czegoś, gdyby mu się powiedzmy to udało, bo oczywiście są kamery w serwerowni i musiałby taki haker naprawdę stanąć na głowie, żeby mu się udało wejść do punktu centralnego, gdzie by mógł się podłączyć pod linię. Że raczej to się hakerom nie uda. Do serwerowni raczej jest niemożliwe, żeby się im udało wejść z żadnej strony, nawet od dołu, bo jakby chcieli od dołu wejść do serwerowni, to by musieli tak na poziomie metra zrobić wielki tunel, żeby się dostać pod podłogą, tam gdzie jest masa właśnie tych połączeń. Też by im się nie udało, <laughs> musieliby naprawdę zrobić tunel na głębokości 30 metrów, jak nie więcej. Coś koło tego. No i wtedy by musieli od dołu próbować się podkopać. To raczej jest niemożliwe, żeby coś takiego hakerzy zrealizowali. No oczywiście wszystko jest monitorowane, jest bardzo dużo czujników, że raczej by się to nie udało hakerom. No ale jestem naprawdę zaskoczony, że myślą właśnie o takich rzeczach. No, tak z mojej strony na ten temat. Hejka, siema.